W trakcie rozmów, które prowadzimy z naszymi klientami, bardzo często pada pytanie, jak wygląda rozliczenie z bankiem po uzyskaniu prawomocnego wyroku. Należy podkreślić, że jest to dla Państwa niezwykle istotne zagadnienie. Uzyskanie wyroku stwierdzającego nieważność umowy to dopiero wstęp do kolejnego etapu sprawy frankowej. Prawomocny wyrok stanowi ukoronowanie i zakończenie sporu z bankiem. Zgodnie z najbardziej powszechną definicją, prawomocność to stan, w którym od danego orzeczenia nie służy żaden środek zaskarżenia. Taki wyrok jest co do zasady wiążący dla stron i wykonalny. Tym samym jest on skuteczny. Należy także zwrócić uwagę na fakt, że wyrok zapadły w sprawie frankowej dąży do ustalenia kształtu stosunku prawnego łączącego strony lub jego upadku. Stwierdzenie nieważności umowy kredytowej jest wyrokiem ustalającym. Nieważność następuje ex tunc z mocy samego prawa. Oznacza to, że nie istnieje potrzeba wykonania przez stronę jakichkolwiek działań celem wejścia nieważności w życie. Strony pozostają związane ustaleniem nieważności i muszą zachowywać się zgodnie z wydanym wyrokiem. Następstwem uzyskania wyroku unieważniającego jest konieczność dokonania rozliczenia z bankiem, które odbywa się obecnie na podstawie teorii dwóch kondykcji. Zgodnie z nią należy przyjąć, że każde roszczenie o zapłatę traktuje się odrębnie i niezależnie od drugiego. Natomiast rozliczenie między stronami jest dopuszczalne jedynie według przepisów o potrąceniu. Tym samym, wbrew często spotykanym w internecie informacjom, nie spoczywa na państwu obowiązek zwrotu w pierwszej kolejności na rzecz banku całej wypłaconej kwoty kredytu. Proszę także mieć na uwadze fakt, że omówiona konstrukcja znajdzie także zastosowanie w sytuacji, w której kredytobiorca dokona wpłat przekraczających wysokość wypłaconego mu kapitału kredytu. Uzyskanie prawomocnego wyroku pozwala na możliwość wysunięcia przez kredytobiorcę żądania zachowania banku zgodnego z wyrokiem tuż po jego ogłoszeniu. Bank może wyrok wykonać dobrowolnie lub odmówić wykonania wyroku. Dopiero w razie odmowy niezbędne jest wszczęcie postępowania egzekucyjnego. W tym miejscu należy przywołać wieloletnie doświadczenia naszej kancelarii w tego typu sprawach. Mianowicie w lwiej części przypadków banki nie są opieszałe w zakresie rozliczenia. Zatem skierowanie sprawy do komornika celem przeprowadzenia egzekucji jest dość rzadko spotykanym scenariuszem. Przywołaną tezę potwierdza przebieg rozliczenia z bankiem w sprawie, którą prowadziła nasza kancelaria przeciwko Santander Consumer Bank. Mianowicie sąd apelacyjny utrzymał w mocy wyrok Sądu Okręgowego w Siedlcach zapadły w dniu 13 stycznia 2023 roku w sprawie zawisłej pod sygnaturą akt 1C 450/21. Tym samym bank został zobligowany do zwrotu na rzecz naszych klientów kwoty 186 tysięcy złotych. Wyrok Sądu Apelacyjnego w Lublinie zapadł w dniu 14 września Roku, natomiast bank dokonał rozliczenia z naszymi klientami już w dniu 3 października 2023 roku. W omawianym przypadku klienci czekali tylko 19 dni na zapłatę przez bank należnym ich środków pieniężnych. Kolejnym przykładem niech będzie sprawa rozpoznawana pod sygnaturą akt 3C 1342/21, którą prowadziliśmy przed Sądem Okręgowym Warszawa-Praga w Warszawie. Sąd wyrokiem z dnia 28 lipca 2023 roku stwierdził nieważność umowy kredytowej zawartej przez naszą klientkę z G-Money Bank w 2007 roku i zasądził na jej rzecz ponad 224 tysiące złotych. Pragnę szczególnie podkreślić, iż w niniejszej sprawie prawomocny wyrok został już osiągnięty w toku pierwszej instancji, natomiast następca prawny kredytobiorcy Bank BPH dokonał rozliczenia w terminie 2 miesięcy od wydania wyroku. Mając na uwadze bogaty dorobek naszej kancelarii, należy wskazać, że zarówno sam proces sądowy, jak i rozliczenie nieważnej umowy nie musi być dla kredytobiorcy procesem żmudnym i czasochłonnym, zwłaszcza że większość wyroków wydawanych w sprawach kredytów frankowych zmierza ku nieważności umowy kredytowej. Współpraca z bankiem na końcowym etapie sporu przebiega zazwyczaj polubownie, bez konieczności podejmowania postępowania egzekucyjnego. Nasza kancelaria zapewnia klientom kompleksową obsługę, obejmującą również skuteczne wsparcie w zakresie rozliczenia oraz podjęcie w razie konieczności czynności egzekucyjnych.